Gotta get you out of my head, get you out of my head. You watch me bleed until I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, slipping over myself, aching, begging you to come help. And now that I'm without your kisses.
Siema, witam was, dziś coś dla fanów radzieckich niszczycieli Su-85. Zwróciłem na tę maszynę uwagę, ponieważ jest szybka, a takie pojazdy naprawdę bardzo lubię. 57 km na godzinę to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Gramy na mapce Mozdok, sami przeciwko Amerykanom i Brytyjczykom. Dziwne, że nie ma Niemców, ale jak nie ma Niemców, to znaczy, że łatwiej się wygra. Tym bardziej, że jeszcze widzę, chociaż nie, rzuciło mnie na 5-0, czyli mogą być wściekłe M18, które mogą nas zaciekle objeżdżać i jeszcze bardziej zaciekle atakować. Do przyjęcia jeden punkt A, czyli tryb rozgrywki to jest podbój. Co do samego Su, Battle rating 4,7, jak najbardziej odpowiedni dla tej maszyny. Mobilna, pancerz słaby, ale to wiadomo, 45 mm z przodu. Troszeczkę skątowana, ale i tak nas przebije wszystko. Nieraz mi się udało z Twindem zamordować takie Su-85. Mapkę uwielbiam. Z tego, co już wielokrotnie mówiłem. Ubóstwiam, za każdym razem mi się ryj cieszy, jak mi na tą mapę wylosuje. Co tam w drużynie? KW2, T34, 85, jak mówiłem wcześniej. T34 57. We wrogiej drużynie najbardziej mogę się bawić M18. Shermanów to tak nie wiem, no. Z 76 to raczej tak. No ale ja tutaj standardowo zamierzam objechać wroga, atakować ich w takiej sytuacji, w takich miejscach, w których będą się najmniej spodziewać tego. Taki jest mój styl gry i taki styl gry sprawia mi najwięcej frajdy. To się przebije za tą rzeczkę. Bo znając Amerykanów, to oni się rzucą tak na punkt A, a ja ich będę mógł w tym czasie elegancko objechać i niszczyć od boku. Tutaj muszę zobaczyć, czy już coś się nie schowało. Tak jakby było czysto. No najgorsze jest właśnie przejeżdżanie przez tą rzekę. Jest to bardzo mozolne. Jest to bardzo mozolna rzecz. Ale w końcu nie ma co się dziwić, no. W rzeczywistości by to chyba nawet gorzej wyglądało, ale to jest tylko gra, więc nie możemy wymagać od tej gry cudów.
Su-122 zniszczyło Shermana ze 105. Coś tutaj za mną jedzie, jakiś nasz czołg. T-34-57 chyba wybrał podobny styl gry co ja. Tutaj się może schowam za tym kamieniem. O, KW2 zniszczyła Churchilla i to siódemkę. Tego z potężnym pancerzem. Ja bym z tym działem miał problem właśnie go przebić. Przypomnę, że działo 85 metrów. Jak najbardziej spoko. Jeszcze szczególnie na tym 4.7 to już w ogóle to działo robi miazgę z wroga. Tutaj już się mogę troszeczkę rozejrzeć po polu bitwy i postrzeliwać, jak zobaczę jakiegoś wroga na dalszy dystans, bo to działo jak najbardziej się do takich rzeczy nadaje, ale nic nie widzę, więc śmigam dalej. Pojazd jest prawie stokowy, bo mam raptem zestaw naprawczy. Mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie podpali, nie spłonę. A jak się spłonie, to może wezmę sobie tą T34 z działem 57 mm. Też ją mam chyba w zestawie. No jest. Póki co tak sobie jeżdżę, jeżdżę. I nic jeszcze nawet nie zauważyłem. Może teraz z tego miejsca będzie to łatwiej. Tylko muszę zobaczyć, czy tutaj nic z lewej, czy tam na wprost nie ma. Jest tak jakby czysto. Tutaj sobie może wjadę na tą górkę i coś dostrzegę. Jakoś o dziwo Amerykanie się nie rzucili na ten punkt A. Tam są jakieś czołgi. Coś tam jest. No tutaj Cromwell. On jest szybki, będzie go problem trafić. No. O, przyjmuję punkt A, czyli coś tutaj musi być. Jest. Thunderbolt. Jest podpalony. Teraz mu tutaj walnę wieżę w tył. Mam nadzieję, że mi to KW go nie zabierze. Jest zniszczony Thunderbolt, pierwszy frag. Wrogowie już nie przejmują punktu A. Ja jeszcze się może rozejrzę. Czy tutaj nic nie ma. Tam nasz KW1 się naprawia. Chyba go Cromwell dopadł. Wiecie co, ja zmieniam pozycję, bo tutaj dużo nie ma. O, seria zginięć w naszym teamie. Jest Sherman z 75. Jest to duże zagrożenie. Szczególnie dla mojego Su. Tutaj już coś powinno być.
Lornetka i szukamy wroga. O, tam są dwa wrogie czołgi. Jeden to jest Cromwell. Na nim się najpierw skupię. Trafienie dostał po kierowcy ładowniczym. Myślę, że ten strzał to już załatwi sprawę. Nasi przyjęli w międzyczasie punkt A. Niestety tylko trafienie. Troszeczkę podniosę wieżę. O! Wali do mnie, kurde, no jeden załogant mi został. Nie wierzę, nie wierzę. Mówiłem, no. Ten pancerz w Su-85 to nie jest dobry. I teraz walka z ostatnim samurajem to nie jest to, co naprawdę lubię. Ale nic mi więcej tutaj nie pozostało. Dobra. Atakujemy jeszcze tego Cromwella. Tutaj musi się załogant przesiąść. Jak zginę, to trudno. No dziwne, że tego Cromwella nie ubiłem. Może teraz. Asysta. What the fuck? Dobra. Załogant się dużo nie nastrzelał, znowu się musi przesiąść. Jedziemy dalej szukać wroga. No, zdominowaliśmy tą bitwę. Można się było tego spodziewać. Nie zrobiłem w tej bitwie naprawdę dużo. Jeden frag. Żałosne. Mogły być dwa. Ale jeszcze nie jest koniec bitwy, nie jest nic powiedziane. Jeszcze coś się może tutaj upoluje. Tylko trzeba mieć oczy szeroko otwarte. No Cromwelle są naprawdę bardzo fajnymi czołgami. Tam coś jest. Nie, głupio, że go nie zniszczyłem, no. Był już ładnie trafiony. Krytycznie nie miał kierowcy. I jeszcze tam paru załogantów. Ale takie są uroki tej gry. On miał szybsze przeładowanie. Działa nie musiał mieć dobrego, bo żeby przebić tutaj Suto, naprawdę nie trzeba mieć jakiegoś super działa. No i teraz trzeba czekać, aż bitwa się skończy. Wrogów to już zostało 5. Z tego niektórzy już mają po jednym zgonie.
Tam jest nasza T34 57. W powietrzu nasz... O, Crusader zniszczył gazika. Muszę też na niego uważać, no. Szczególnie, że zanim tutaj ostatni mój załogant się przesiądzie, to też minie naprawdę sporo czasu. Tu jest ten zniszczony Cromwell. O, tu jest jakiś czołg. Nie, to jest ta pelotka. Może się jeszcze uda upolować. O ile się nie zajmie nim nasza T34 i pewnie tak będzie. O, jeszcze Churchill! Chuj tam, jedziemy już na żywioł. Jeszcze może chociaż tą pelotkę upoluję. Jest zniszczona. Ale z tym Churchillem też będzie ciężko. Mam nadzieję, że on jest zajęty tą naszą T34. Jeżeli to jest trójka, to mam szansę ją przebić. Pali się. Trafienie. No oj, już po mnie. Po mnie! Ach, tak jak mówiłem. Ale co, bierzemy samolot i może go jeszcze tutaj powkurzamy może jeszcze tego pana. Wezmę sobie Turbo Ishaka z dwoma bombkami 250 kg. W powietrzu jest nasz jak. Więc mamy osłonę. Ja w tym czasie będę mógł się zająć znalezieniem i zniszczeniem jakiegoś właśnie przeciwnika. Nasza T34 zniszczyła Shermana Firefly, czyli ten pojazd, którego chciałem jak najszybciej zrobić. No takie bitwy na takich mapach mi się podobają. Zrobiłem dwa fragi, z tego jeden na LMS-ie, czyli na tym ostatnim samuraju. No, tu jest resp wroga. O, zniszczyli mi Churchilla. Ale tu jeszcze jest jakaś pelotka. Nie, to jest Achilles. Lecą bomby. Lecą. Może się uda. O ile nie ucieknie, uciekł chyba, ucieknie. Trafienie, fuck, fuck, fuck. Ale to jest Achilles, to jeszcze go możemy zniszczyć z działek. Nie ma to tamto. No te dwie bomby 250 kg to jest mało. No w ogóle jakby miał jedną 500, to bym go już na pewno zniszczył. Tu jest jeszcze jakaś pelotka. To już prędzej zniszczymy. Trafienie krytyczne. Jest zniszczona M15. Pięknie. Katujemy tutaj wrogów na koniec bitwy.
Coś tam się może jeszcze z tych działek upoluje. Nie trafiłem bombą, ale zniszczyłem za to pelotkę z działek. Viewfighter jest. Zniszczył jaka trzeciego, tylko gdzie on jest, do cholery jasnej. Trzeba uważać, bo to bydle ma 4 działka i praktycznie nieskończony zapas amunicji. Bomba... Rozbił się, no kurde. Co za fajty łapa. Dobra, lecimy jeszcze nad SM10 albo Achilles. Muszę troszeczkę nabrać wysokości, aby mu tam wycelować. No, kolejny Churchill. Zniszczył naszego tyciaka. O, tu... O, fuck. Jest pelotka, która właśnie do mnie wali tutaj. Dobra, robimy atak kamikadze. Boski wiatr. Może się uda. O, nie udało się niestety. Pelotka mi rozpieprzyła. No, ale za chwilę koniec bitwy. Już nawet nie mogę co wziąć, nie mam nawet co wziąć. Co, ale zrobiłem 3 fragi. 2. Właśnie z Su-85. 1 turbo iszakiem z powietrza. No i co, czekamy na koniec bitwy. Bitwa zdecydowanie wygrana. Rosjanie dali radę. Dziwne, że nie było Niemców, ale co zrobić. No zaraz zobaczymy wyniki nasze. 10 koła, spoko. Badań maszyny 671. Malutko, jak nie wiem. Badań modyfikacji 1010. Widzicie, w robię dopiero te lepsze pociski. Cały czas gnębię jeszcze ZSU-57. Kiedyś się może uda. A tymczasem to wszystko. Trzymajcie się na razie. Do następnego.